No.
Ja zawsze mam do kogoś trochę inny, trochę personalizuję i zapisałem sobie to pytanie jako ostatnie, a zadam ci je jako pierwsze.
No. No. No.
Gdybym rok temu powiedział ci, że będziesz miał własne studio i full klientów, to uwierzyłbyś?
Nie.
Bo rok temu to było, pamiętasz miejsce gdzieś tam, w którym byłeś? Tak, te treningi, nie?
No, u ciebie tam działałem, nie? Tak, treningi prowadziłem, no.
Mhm.
No, na pewno bym nie uwierzył ci w coś takiego.
To była nasza pierwsza rozmowa, po której nie zrobiliśmy tego projektu, czy to jeszcze nie była pierwsza rozmowa?
To chyba jeszcze nie, bo jakoś chyba zaczęliśmy pod koniec roku bardziej, nie? Coś o tym gadać.
Mhm.
Styczeń chyba, no, z przełom jakoś roku, nie? No, zaskoczyłeś sobie mnie trochę <laughs> tym wtedy. Ale po prostu, kurde, no jesteś taką osobą, której po prostu ufam, nie?
Mhm.
Jakbyś mi powiedział, że nie wiem, dawaj skoczymy do ogniska, zobaczymy, <laughs> co się będzie działo, to mówię, dawaj, nie?
Dawaj sztangę, spałamy, to robimy, nie?
<laughs> Tak, spałamy sztangę, to spałamy sztangę.
No bo i za pierwszym właśnie coś tam, bo dobra, pogadamy potem, tak dalej, a potem co zapaliło ci się, kurde, że jak on już drugi raz o tym gada, bo za drugim razem to długo nie trwało, nie?
No.
Te namysły, bo bam, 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 sprzęt, <laughs> to tamto.
No nie, nie, nie.
Ja też ruszyłem w teren, lokale i zrobione, nie?
No.
Więc za drugim razem jakoś już wziąłeś to do wiadomości, że chyba to na serio biorę, coś takiego?
Tak, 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 tak. I że coś z tego naprawdę fajnego może wyjść, tym bardziej, no, że widziałem, jak tu u Ciebie wszystko śmiga, nie?
Mhm.
Jak tam ty działasz, jak tam w Podębicach wszystko śmiga, fajnie, jest dużo ludzi, wszystko zapchane, więc mówię, kurde, no masz na ten temat jakąś dużą wiedzę, znasz się na tym, co robisz, więc czemu nie spróbować, nie?
Mhm. Mhm. No, dokładnie, fajnie. Kozacko. No i tak w maju to zaczęło działać, jakbyś powiedział, od kiedy to huczy, tak jak huczy, no.
Huczy? Kurde, myślę, że po jakichś 3 miesiącach to już tak zaczęło fajne zyski przynosić.
Mhm. Mhm.
No mówię, tutaj fajnie to się sprawdzają te semipersonalne, sorry, semipersonalne, no.
Tak, sami personel. No.
No bo wcześniej też właśnie patrzyłem na to, że kurde, no 8 osób robisz w ciągu dnia, to 8 godzin, nie?
No.
Więc no to jest tak naprawdę cały dzień, nie? Więc też, że musisz więcej czasu po prostu poświęcić na tą pracę, a tutaj przy takim ułożeniu tych osób, no to naprawdę to zmienia w ogóle zasady gry, nie?
Dokładnie. Często jedziesz po pracy, masz 4 godziny, a tu się okazuje, że <clears throat> 10 osób można przerobić, nie?
Tak. No i tak naprawdę zarobię te 4 godziny więcej niż na etacie, gdzie myślałem, że zarabiam ogromne kokosy tak naprawdę, nie? Że dla mnie to było, kurde, co ja będę szukał w ogóle, nie?
No.
Przecież kurwa tyle hajsu zarabiam, po co mi to potrzebne?
No.
Ale no jednak spróbowałem i no nie żałuję na pewno.
Nie przebijesz. Przebiję. <laughs>
<laughs> A widzisz, no tak, tak.
Wiesz, o co chodzi, w sensie nie takim, że było dobrze i Można by powiedzieć, że na przykład, że nie mam kart przetargowych, żeby na przykład cię namówić cokolwiek, a tu jednak się okazało, że jest za tym logika mimo wszystko nawet.
No. Tak. Mhm. Tak, że są. Tak, tak.
Okej. Bałeś się czegoś wchodząc w ten projekt?
Kurczę, no troszkę się bałem, no wiadomo, wiesz, no jakaś tam inwestycja, nie?
Mhm. Myślałeś, że będzie większa, czy mniejsza? Czy tak jak powiedziałem, taka była, czy jak?
Kurczę, myślałem, że większa będzie ta inwestycja ogólnie, że więcej wydamy na to hajsu.
Mhm. Mhm.
Ale jak się okazało, no wcale nie trzeba mieć jakichś tam ogromnych środków, żeby coś takiego otworzyć. Nie jest to przecież, no wiadomo, siłownia jakaś taka komercyjna, gdzie no sam sprzęt tych maszyn nie są jakieś tam ogromne, a tutaj tak naprawdę może studio otworzyć za dwie nowe maszyny <laughs> na siłownię, nie?
Mhm. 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 Mhm.
Gdzie dla takich kobiet, no to starczy tego sprzętu, tak? No nie potrzeba tu jakichś wymyślnych sprzętów, nie?
Dokładnie, no największą wartością jesteś ty, nie?
Tak, no i tak samo lokal, nie? No na początku ja zobaczyłem ten pokój, mówię, kurde, chyba trochę mało będzie tego miejsca. A Sikor mówi, damy radę, damy radę.
No i dajemy.
I dajemy radę, no.
No, no, no.
I tak naprawdę w pewnych momentach jest tu dwójka trenerów i cztery osoby, nie? I to działa.
Tak. Tak, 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 tak.
No mega.
Fajnie. Co czujesz <clears throat> właśnie w takim miesiącu jak dzisiaj, jak grudzień, w takim wdzięcznym okresie moim zdaniem, gdzie właśnie widzę, że klienci przychodzą, też dziękują Ci za pomoc, tam widziałem jakieś małe gifty, tu jakieś pytania od klientki, czy będzie miejsce po 3 miesiącach i tak dalej.
Mhm. Mhm. No, no.
No, co czujesz ogólnie, nie?
Kurde, fajnie. W ogóle nie pomyślałem, że będzie to mi sprawiać taką satysfakcję ogólnie praca jako trener.
Mhm.
Wcześniej tak chyba podchodziłem do tego bardziej tak, kurde, zrobić, machnąć trening itd., nie? Ale widzę, że jeśli stworzy się taką rodzinę trochę w studio, widzę też, że te dziewczyny tutaj przychodzą, wiesz, pogadają sobie, się napiją kawki, wiadomo, poćwiczą, tak, no muszą robić jakiś progres, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale widzę, że po prostu ludziom sprawia przyjemność przychodzenie tutaj, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Że stało się to dla nich taką, nie wiem, odskocznią od życia. I widzę też, że one chcą działać, nie? Na przykład ostatnio jedna laska, wiesz, rzuciłem jej stówę na kija, nie? W sensie na glute bridge'a, nie?
No.
Ona, co ty, stówę? No, przecież 60. Mówię, nie, dawaj! I na 5 razy poszło, to ona, wiesz, w szoku.
No. No.
Mężowi powiedziałam, ile 100 kilo wyciskałaś? Mówię, no 100 kilo.
A nagrasz mnie? Nagrasz mnie? Nie? Często też tak jest, nie?
Tak, tak, tak. No więc mega, w ogóle feedback osób jest zajebisty po prostu, nie?
No, kozak. I tutaj tak naprawdę w niektórych przypadkach, jak wchodzę do jakieś studio, szczególnie no takich nie naszych, to no to gdzieś tam to tłumaczę, tak?
Mhm.
Są na to jakieś procesy, można to jakoś usprawnić na zasadzie rób to, rób to, rób tamto, żeby ludzie się dobrze czuli.
Mhm.
No to u ciebie to tak naprawdę wychodzi z twojej osobowości, nie? Ty się tak jakby tu odnalazłeś, tak jakby to czekało w twoim życiu.
Mhm.
Na to, żeby, że...
Tak, ale nie sądziłem, że tak będzie. W ogóle nie myślałem, że kurde, że w sumie tak nie wiem jak to nazwać.
No.
Nie uważam się też za jakiegoś tam super trenera już, że jestem jakimś tam top of the top, ale zauważyłem, że jednak właśnie mam takie podejście do ludzi, że kurde, no przyciąga to chyba ich tutaj na te treningi, nie?
Mhm. Mhm. Tak, dlatego...
Pogadać właśnie z nimi o życiu też trzeba, tak wcześniej mówiłeś, żeby to jakoś te kontakty utrzymywać na takim fajnym poziomie, nie? To też jest właśnie bardzo ważne. To też na szkoleniu mówiłeś, żeby nie skupiać się właśnie na przyciąganiu też tylko nowych klientów, ale właśnie na uklepywaniu tych starych, nie?
Mhm.
Żeby oni cały czas tutaj z nami pracowali.
Dobrze się czuli, nie?
Tak, tak, tak.
Mieli wartość tego przyjścia. Spoko, loko. Dlatego coś chciałem powiedzieć. Że się przytnie. Coś o tych kurwa klientach, a zapomniałem. Okej. Dobra. Co twoim zdaniem było takim największą wartością, największym wsparciem w naszym działaniu? Z mojej strony tutaj pomocy tobie.
Mhm. Kurczę, no to tak naprawdę pomoc we wszystkich aspektach, nie? Chociaż dla mnie no najbardziej przekonało mnie po prostu to, że nie wiem jak nazwać, twoja renoma, tak?
Hmm?
Że wszystko u ciebie fajnie śmiga.
Hmm?
Ja po prostu takie miałem zaufanie do ciebie duże, że mówię, kurde, no jak mogę w coś takiego nie wejść, nie?
Mhm.
To po prostu musi śmigać, wiadomo, były jakieś tam obawy, ale kurde, nie wiem, co mam powiedzieć.
Czyli wartością był dowód, że u mnie po prostu działa i nie ma się czego bać, bo będziemy robić tak samo.
Tak, tak, tak. Wiadomo, no to były jakieś obawy, nie?
Mhm.
Ale
Mhm. A wiem, co miałem powiedzieć odnośnie tych relacji.
no.
Właśnie, że to ci daje właśnie moim zdaniem to top of the top, o którym powinieneś myśleć odwrotnie, że jestem top of the top, dlatego że usługa lokalna, ludzie przychodzą, śmiejemy się, kurde, poprawiamy, dotykamy łopatkę, to, tamto.
Mhm. Tak. Nie patrzę po prostu to pod innym kątem, nie?
Jest taka relacyjność, że ja nawet często tłumaczę trenerowi na przykład, ja jakbym był <laughs> trenerem,
No, <laughs> no, no,
jak byłem trenerem i jakbym teraz był trenerem, to ja bym nawet dla dbania o swoją psychikę gadał z ludźmi po to na przykład, żeby ta godzina też mi leciała, żeby zwiększać jakiś mój światopogląd, czym się zajmują, cokolwiek.
no.
Dla siebie bym to robił, gadał z nimi, bo szybciej by mi leciało.
Mhm.
No po prostu jesteśmy takimi stadnymi <laughs> raczej zwierzętami ludzie i po prostu gadam i to mi pomaga i innym pomaga i to będzie mega rzutowało, więc jeżeli ktoś chce podejść na zasadzie takiego robota 1, 2, 3, dupa niżej, cześć, na razie, w piątek 17, to też się wypali, nie?
Tak, tak. Mhm. Nie, no to słabo.
Mi się też wydaje taka osoba szybko.
Mhm. Tak, ja też właśnie staram się dużo ogólnie gadać z ludźmi tutaj na treningach, nie?
No.
Raczej nie dopuszczam, żeby tam były jakieś pięciominutowe momenty ciszy chociaż, nie? Cokolwiek staram się zapytać, bo widzę, że Wiadomo, czasami trzeba z ludzi tam trochę powyciągać, nie? Żeby trochę pogadać, ale już po jakimś czasie takiej dłuższej współpracy, jak to są laski powyżej 3 miesięcy, no to my już tutaj <laughs> gadamy praktycznie o takich intymnych rzeczach nawet, nie?
Mhm. Mhm.
Więc spoko. Cieszę się, że ludzie tak się też otwierają po takim czasie, nie?
Tak, to też pokazuje.
Tak, myślę, że to jest właśnie dowód takiej fajnej relacji po prostu, nie?
Tak, tak. I że jestem mentorem, a nie tylko trenerem tak naprawdę.
Tak, tak, tak.
Okej. Słuchaj, pakiety za 5900, 6900 wiem, bo mamy takie same i też widzę i tak dalej, jak to wszystko idzie.
Mhm.
I powiedz mi, jak sprzedajesz tak naprawdę po kilku miesiącach działania w branży takie pakiety, których nie sprzedają nawet często trenerzy po 20 latach w branży. Czy to jest twoim zdaniem, no wiadomo, ja też uczyłem cię tego, czy to jest twoim zdaniem jakaś manipulacja, czy ludzie tutaj czują się oszukani i tak dalej, czy to jest normalna, wartościowa stawka za dobrą usługę i tyle.
Mhm. Nie. Kurczę, no jednak no, takie trenowanie w studiu, no jest to jakaś tam usługa premium też, nie? Nie oszukujmy się, no jednak tak, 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 nie ma tu jakiejś tam stad innych osób.
Jest intymność tutaj, nie?
Na pewno trzeba uwierzyć w to, co się robi, nie? Że daje się ogromną wartość tak naprawdę dla człowieka, że to tylko nie jest godzina machania ciężarem,
Mhm. Mhm.
tylko no jest się trochę też tutaj psychologiem. Kurczę, no na początku no te ceny <laughs> robiły wrażenie.
Mhm.
Ja mówię, kurde, no pakiet za tam 7 koła, nie sprzedać komuś, ktoś zobaczy 7 tysięcy, no ale jednak się okazało, że
Mhm. Mhm. Potem my, pach, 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 nie? Widziałeś na nas, potem ty, tak?
tak, tak, tak. No i ten mentoring, nie? No też mnóstwo informacji tam jest zawartych, które naprawdę się przydają. Przerobić po prostu wszystkie materiały, no i działać.
Dokładnie. Co było najtrudniejsze? Jak udało się to ogarnąć? Masz coś takiego? Coś takiego mega trudnego, co tu się w przestrzeni tych pół roku przydarzyło?
Kurczę. Mm.
Czy raczej nie?
To znaczy, wiesz co, na początku chyba miałem problem właśnie trochę ze sprzedaniem tych pakietów, nie? Takie tam pierwsze chyba dwie konsultacje takie tutaj na miejscu, no bo właśnie te ceny, nie?
Mhm. Mhm.
Mówię, kurde, no ciężko będzie chyba sprzedać komuś taki pakiet, ale właśnie potem...
No. No. Wtedy mówiłeś już, czy prezentowałeś na tej kartce?
Słucham?
Wtedy mówiłeś, czy prezentowałeś na tej kartce?
Prezentowałem już na kartce,
Okej.
tylko no wiadomo, potem już zacząłem tak robić, że treningi próbne właśnie zawsze ktoś przychodził, tutaj coś się działo. Troszkę przycisnąłem chyba na tych treningach próbnych też, mocniej ludzi.
Mhm. Okej, czyli takie swoje znalazłeś taką pigułkę.
Tak, tak, swój taki sposób na trening, nie? Pokazać, że właśnie w czymś ktoś jest dobry, coś ma do poprawy.
Mhm. Mhm.
Ten człowiek właśnie też chyba musi widzieć, że no jednak jakieś tam światełko jest w tunelu, nie? Że nie tylko mówimy, o kurde, jesteś, tu masz słabe nogi, słabą górę, tylko właśnie, a na przykład silna jesteś w takim i takim ćwiczeniu, nie?
Mhm. Mhm.
Więc spoko. I myślę, że to też fajnie działa właśnie na ludzi.
Mhm.
No i też rozmowa, bycie uśmiechniętym, nie jakimś tam zamulastym człowiekiem, nie wiem, ktoś przychodzi, siema, siema, dawaj tutaj, sprzedam ci pakiet za 7 koła.
O, źle, tu opadk, wszystko źle.
Tak, no musisz kurwa zacząć ćwiczyć, bo <laughs> nic z tego nie będzie, nie?
No.
Więc no jednak takie odpowiednie podejście, przygotowanie się do tego, przemyślenie, jak to właśnie fajnie ma wyglądać. No i co? Kilka konsultacji, no i śmiga.
Kozacko, kozacko, kozacko. Słuchaj, no ja jestem pod wielkim wrażeniem, <laughs> tak naprawdę, jak dzisiaj jechałem wczoraj, bo liczyłem, mówię, od marca? Rok? No rok, to mówię jeszcze, nie? Tak liczę, nie, mówię, trochę ponad pół, nie?
No.
I takie wyniki i tak dalej.
No.
Także ja jestem też mega zadowolony. I co? Dziękuję Ci po raz kolejny za zaufanie.
No to ja Ci powinienem podziękować. <laughs>
Spoko. I cóż, i tu mam dla Ciebie taki mały gifcik, rozumiesz, za wybitne wyniki Twoich klientów, bo przemian jest bardzo dużo, nie?
O kurczaki. Mega, mega, bardzo dziękuję.
Nie ma sprawy, piona. Dzięki, byku.
Elegancko tego.
Akurat na śniadanko jedziemy, nie?
Tak.